Cześć. To znaczy, siemanko! Cześć! Siemanko, moi widzowie! Dziś zaczynamy nowy świat serii Minecraft Pocket Edition. Oczywiście. Jeden! Wiem, przepraszam bardzo, ale coś mi się tu pomyliło. A więc wiem, że was bardzo denerwuje. Je tak tak patrzenie, wczytywanie terenu czy coś. Dlatego nie próbuję łączyć kreatywny oraz pokojowy. No i jakoś zaczniemy grać na tym świecie. Najlepsze jest tak. Przepraszam, że powiedziałam. Najlepsze jest to tak, że mam pewien projekt, ale do tego projektu muszą być włączone współrzędne. Bo ja chcę na największej kratce zrobić portal do Netheru, żeby zrobić tam takie przejście na górze Netheru. Aby to się przyjemnie robiło. Taki jest nasz spawn. Dobra. O, sorry, że tam kogoś słyszycie, ale muszę iść nad chmury. Jejciu, ile jeszcze do tych chmur? No jejciu. Jeszcze kilka. Jejciu. To zrobimy taki sobie szybki portal do Netheru. Do farmy, której muszę zrobić na tym sezonie. Czyli farmy oczywiście shulkerów. Miało to być na tamtym sezonie. Zostało to przeniesione na ten sezon. A jak już na tym on to się nie zrobi, to już chyba przestanę robić portal do góry na aż tak wysokiej klatce.
Dobra, a więc teraz robienie przejścia. A ja wiem, jakie to będzie przejście. Szybkie do budowania, ale i też bardzo genialne. No dobrze, jak się generował nasz portal, to musi być. Tylko będę do tego potrzebował troszkę bloków redstone'a. Torów. Właśnie dlatego. Jak to się dzieje, że... No. No i jak widzicie, Dobrze. To będzie szybkie i genialne przejście do tej farmy po prostu netherem. Muszę wybudować nether sztuczny na tym sezonie. Jeszcze dużo pracy mnie czeka na tym o małym sezonie. Ale po prostu teraz musimy dać dalej tamte zasilane tory. Hejciu. To jest proste, ale i też bardzo genialne. A tu damy taki otor. Wiem, jak to będzie moim działało. Spokojnie. Ja wszystko wiem, co gdzie, jak to ma być. Czy to tory aktywne? A, tak. To z czujnikiem tory. To który rodzaj torów to robi? Tory zwykłe, zasilane. A więc A więc, moi kochani, zapowiada się dzisiejszy dzień dość ciekawie. Ciekawe, gdzie się generuje. Ja wiem spokojnie, jak to będzie działało. No. Żeby tak było wiedzieć, to ja chyba tu tego nie będę robił, ale wiem, czego będę potrzebował bardzo dużo. Będę potrzebował bardzo dużo piachu. Więc do tego zrobiłem sobie portal tutaj. I jejciu. Muszę poszukać.
A więc teraz to tylko mi zostało coś zrobić. Wagonik. No i o coś takiego mi w ogóle chodziło. Do farmy piasku. Tylko coś mi wywaliło tu Minecrafta. Ale w ogóle przejście było niezbyt wydajne. Czy jakby coś powiedzieć udajne. No ale coś poza tym było. Jutro wleci na kanał seria Werjcraft. Wiem, miało być dzisiaj, ale dzisiaj chciałam ten sezon rozpocząć. Więc tak, ja czuję, że ten odcinek będzie po prostu wspaniałym odcinkiem. No i znowu mi wywaliło, bo inaczej to ja skończę tą serię i zrobię inny świat. Właśnie farma piasku tak się prezentowała, ale może i też prosty i wydajny mechanizm do jej robiłem. A więc dziś oczywiście nie wiem, jak się nie naładuje, to już kończę czy ten odcinek, bo później pokażę. No, a więc normalnie. Pa!